35 lat temu Legionowo zaczęło nowy rozdział. Mieliśmy wspólny cel – stworzyć miasto, w którym po prostu dobrze się żyje. W 1990 roku wszystko było jeszcze świeże, niepewne, a jednocześnie pełne energii. Pierwsze rady, pierwsze decyzje, pierwsze marzenia, z których miało powstać całe miasto przyszłości. Od zera budowaliśmy podstawy. Wodociągi, kanalizacja, pierwsze inwestycje. Krok po kroku Legionowo rosło w siłę. To była praca pełna uporu i wiary, że warto. Potem weszliśmy w czas dużych zmian. Nowe szkoły, przedszkola, basen, komunikacja, parki. Miasto nabierało tempa. Z małej miejscowości zmieniliśmy się w nowoczesny, dobrze zorganizowany samorząd. Ale najważniejsze zawsze było jedno: ludzie. To mieszkańcy sprawiają, że Legionowo żyje. Ich energia, pomysły, codzienność, relacje. To właśnie dla nich i z nimi przez 35 lat pracowali radni, urzędnicy i prezydenci. Dziś dziękujemy wszystkim, którzy tworzyli to miasto, tym, którzy są z nami i tym, których już z nami nie ma. 35 lat wspólnej drogi, 35 lat pracy dla Legionowa.